Nie wiem, o czym będziemy mówić, ale może o czymś. Coś się uda.
O.
O.
Ja już nie wiem, położony jest bardzo starannie, więc wydawało mi się, że jest
A więc chciałabym powiedzieć, że
Wydawało mi się. Karol, przeczytaj, jaki jest twój opis twój.
bardzo mi smutno, że wszystko się kończy.
Że to już koniec.
Najbardziej seksowny spośród <laughs> całej załogi. Nie wiem.
Ale wszystko co dobre musi się kiedyś skończyć.
Dobrze się kończy.
Czy dobrze?
Dobrze?
Dobrze? Nie wiem, czy dobrze. Ja myślę, że się dobrze skończy.
Nie, no kończy się źle, bo za mało afer, tak jak powiedzieliśmy.
Właśnie, nie było zdrad, nie było seksu, nikt się z nikim nie zakochał, nikt się z nikim nie przespał.
Nikt się nie zakochał, nikt się nie przespał, nikt się nikogo nie zabił, nie pobił.
Jesteśmy zajęci, przepraszam.
No ale
No, ale poznaliśmy nowych przyjaciół.
tak, zaprzyjaźniliśmy się.
Zaprzyjaźniliśmy się.
To na przykład jest nasz przyjaciel największy, pan Diabełek. No i cóż, w ogóle to się czuję tu jakby w mamusi, bo Nigel wyjechał.
Nigel wyjechał. Okej, pana dyrektora nie ma.
Jaki cud?
Ale damy sobie świetnie radę.
Chodź, chodź, chodź tutaj.
Ej, podaj to, Karol, podaj to. To twoje, tak, Karol?
O, ale Nigel jest z nami właśnie.
Nigel jest z nami.
Pokażemy go zaraz tutaj Państwu. A może powiedzmy kilka słów po angielsku do Nigela, on to będzie oglądał. Nigel, hello!
Okay, Mr. Director.
Oh, this is... <laughs> Nigel, we miss you and
We miss you a lot.
We love you and you know.
Don't exaggerate.
We love you and hate you at the same time.
But you're with us always, as you can see. Hello!
Hi!
And he's gone.
Pokaż, pokaż Nigela jeszcze. We will show you how you make classes.
How to do
Fuck, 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 fuck.
Okay, break.
Break.
People! Hello, people! Next.
I'm so smart. I'm so smart.
Joanna.
I'm gonna sing you a conceptual lullaby.
Okay.
Ping.
Artist, I think you have to really think what you are doing because it's not good, okay? Oh.
But you are doing it wrong. You have to do it on 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
3,
Yes.
<laughs> No, it's the right leg.
Ah.
Ooh, I'm so smart.
Ale zaraz jeszcze musimy.
Zaraz!
Oh, you're so not my type.
I'm tired.
You're so not my type.
Oh, I need to have a smoke. I need to have a smoke.
Okay, Bartek, let's go for a cigarette.
I need a fag. Let's go for a cigarette.
Okay.
Okay.
<laughs> Just look at it, look at it.
Synku.
Synku.
Synku, synku.
Feluś, mój Feluś.
Sorry, I'm not gonna be over a weekend. I really have to go to my family. Yeah, I
To sort out my apartment and money.
Yeah, I have like so much money on my account.
Don't tell how much money I have.
I have a question.
Oh.
I have a question.
Yes, I have a question.
Me again.
I just got married.
It's me.
I got new apartment.
I'm from Laban.
I'm so happy. <laughs>
And I just got married a week ago. <laughs> To co, na fajeczkę.
Oh, hello.
Na fajeczkę.
Ooh, 1, 2, 3, 4.
Strrr, strrr.
Sitr.
Oh, I wanna fuck, I wanna fuck so much.
O, pussy, pussy.
Ah,
Oh, I want
Pussy, pussy, pussy.
you talking to me?
pussy.
You
Oh.
Where is my pussy?
talking to me, you motherfucker?
Poszło, poszło.
Green and blue. On był Żydem. On jest Żydem.
On jest Żydem!
Tel Awiw.
Jerozolima.
Jerozolima!
Izrael.
Izrael!
Warszawa, Poznań. I wanna fly.
Ajo.
Where is the camera? Where is the camera?
Down,
Ah!
Down on my knees, I'm begging you.
down on my knees. I'm begging you.
Down on my knees.
Down on my knees. I'm sucking you. <laughs> Okej.
Okay, this is the end.
Dziękuję.
This is the end.
Goodbye. <laughs>